Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii StarStable. I słuchajcie, znowu jesteśmy w, w Srebrnej Polanie, w miasteczku Srebrnej Polany, ponieważ mamy tutaj zadanie z Alex, które było czasowe, dlatego w ostatnim filmiku no nie mogliśmy go zrobić. Ale oczywiście zanim jeszcze zaczniemy, to słuchajcie, to jest koń arabski. Z tego co pamiętam, on e, niestety nie jest dostępny. On był dostępny w, można powiedzieć, edycji limitowanej na dniach Jorwiku, w stajni Jorwik. I tak to właśnie wygląda. I dałam mu właśnie ten róg, co był na święta. I wydaje mi się, że wygląda słodko. I sowa też jest właśnie ze świąt. Ale to nie zmienia faktu, że wydaje mi się, że są podobne konie również, jeżeli chodzi o konia arabskiego. A jeżeli jesteście tu ogólnie pierwszy raz, to zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z każdym filmem i aby dołączyć do naszej dużej rodzinki, naprawdę już bardzo dużej, dużej rodzinki. I słuchajcie, lecimy sobie właśnie do Alex i ona będzie tutaj. W ogóle tu coś, a nie, bo to jest do klubów. Tu mamy właśnie zadanko z Alex. I lecimy. Doskonale, Paulina, udało nam się trochę uspokoić gniew Garnoka dzięki twemu ogromnemu wysiłkowi. Miejmy nadzieję, że przez dłuższy czas nie pojawią się nowe szczeliny. Pandoryczna nierównowaga jest już mniejsza po tym, jak zastawiliśmy jej dzielne czoła. A i słuchajcie, jeżeli słyszycie, że dziwnie mówię, to jestem trochę przeziębiona i ogólnie mam twarz opuchniętą, więc wybaczcie mi, ale niestety tak bywa. I lecimy. Nareszcie nadszedł czas na mały odpoczynek, ale niebezpieczeństwo nadal nie jest tak daleko. W każdej chwili Darkcore może znów zrobić coś, co zakłóci równowagę, o ile już tego nie zrobili. Koniec z różowym, porozmawiaj z Avalonem. Jesteś teraz pełnoprawnym członkiem kręgu błyskawicy. Nie jest to łatwe, Paulina. Musisz wiedzieć, że nie ma wielu osób, które dotarły tak daleko jak ty, Paulina. Jesteś naprawdę wyjątkowa. Gratulujemy i witamy w kręgu błyskawicy. Koniec z różowym wykonano. I co? I teraz spotkanie w lesie? Uuu, nie no, było, że spotkanie z Avalonem. Chwilka, moment. W sumie tu mi się nic nie wyświetla. Więc wiecie co, jakie zadanko zrobimy? Bo tutaj, jeśli dobrze pamiętam, jest zadanie. Ono też jest mm, z głównych, ale jak już zaczęliśmy robić główne, to robimy główne. Tutaj mamy, słuchajcie, podróżnika. Mamy właśnie tutaj te balony. I z tego, co pamiętam, w ogóle jak słyszycie, to mój pies Wariuje, po prostu wariuje. Jak zawsze, gdy nagrywam. Ale próbuję spać. Tak, jest niewyspana, bo miała bardzo ciężką noc, można powiedzieć. Ale tak, lecimy sobie tu i tu właśnie mamy Nick Stone Ground. A to nie jest właśnie ten, ten, ten podróżnik taki? Okej, więc dowiedzmy się, o co chodzi. Głód i zmęczenie mnie nie zatrzyma. Dlaczego nie wiesz? Jestem sławny podróżnik i odkrywca Nick Stoneground. Na pewno o mnie słyszałaś. Wiesz co? Mam w planach coś fantastycznego. Najwspanialszy projekt, planuję epicką przygodę. Czy mogłabyś, skoro już tu jesteś, pomóc mi uporządkować kilka drobnych spraw? Słynny podróżnik, porozmawiaj z Nickiem. Okej. Super, potrzebuję tylko kogoś, kto zabierze kumy. Ten balon zabierze mnie do Doliny Ukrytych Dinozaurów ponad górami Valedal. Jestem pewien, że to będzie udana ekspedycja. Uuu. Moja ekspedycja będzie legendarna. Zabierając kumy, staniesz się częścią nieograniczonego sukcesu światowej sławy. Ale najpierw trzeba je zdjąć. Wokół balonu są cztery cu... Ja nie umiem czytać, to są cumy! Cumy! O Boże, takie holownicze. A ja kumy! A potem już tylko do góry. Balonem do ukrytej doliny. Odwiedź, odwiąż cztery cumy do, do balonu. Poinformuj Nika, gdy skończysz. No nie, mój pies naprawdę wariuje, gryzie właśnie swoją poduszkę. Jak to słyszycie, to no naprawdę. To was przepraszam. Bo po prostu, ja nie wiem, czasem jej tak odbija. Ostatnio zaczęła dywan gryźć. A nigdy nie gryzła, więc... Zim, y, wiosenne przesilenie normalnie. Czysto, ruszamy. Sterowce, balony, zapeliny. To jest towar, już czas. Do zobaczenia. Udaję się do Doliny Ukrytych Dinozaurów. Kto wie, może znów się spotkamy. Okej, to tak... To tyle? Ale to fajnie wygląda. Ale to tyle? O kurde, ej, wiecie co? Ja wiem, o co chodzi teraz. Teraz się zorientowałam, o co chodzi w tym głównym zadaniu. Ale słuchajcie, jednak... Um, um, wydaje mi się, że go nie będę robić, bo teraz się zorientowałam, o co chodzi właśnie w tym lesie. I wydaje mi się, że gdzieś pojedziemy i zrobimy, słuchajcie, sobie jakieś poboczne. O, i wiem, gdzie pojedziemy. Słuchajcie, widziałam zadania dostępne u baronowej. Więc widzimy się już tam. I słuchajcie, jesteśmy w y, dworze Srebrnej Polany. Ale słuchajcie, no dosłownie parę minut temu, a parę minut temu, przed chwilą wam mówiłam, że mój pies szaleje i że gryzie poduszkę.
I słuchajcie, wypruła tą poduszkę. Rozpruła tą poduszkę i będę miała co do szycia potem. Więc tak. Piszcie mi, czy wy też macie szczeniaki w domu. Bo moja ma siedem miesięcy i skoduruje nieźle. Ale dobra, lecimy, bo tu ma baronowa i zobaczycie. Mamy tutaj dwa zadania. Wydaje mi się, że weźmiemy najpierw nowa droga do ujeżdżalni, ponieważ to było pierwsze zadanie, jakie tu się wyświetlało. Dzień dobry, droga Paulina. Myślisz, że będziesz w stanie pomóc mi z jedną małą rzeczą, którą nie mogę zrobić sama? Możesz? Och, jesteś prawdziwym skarbem. Jak widzisz, od dawna myślałam o organizacji podwózki do transportu z ujeżdżalni do winnych ogrodów, ale nigdy nie udało mi się znaleźć sposobu na sprowadzenie go tutaj. Wzgórze jest zdecydowanie zbyt strome na podróż w dół, więc jedynym sposobem jest droga z wioski zachodniego przylądka. Ale jak wiesz, tam na drodze znajduje się zepsuty most. Jednak rozmawiałam ostatnio z moim starym przyjacielem Jacobem Goldspurem i, i powiedział mi, że znajduje się przejazd pomiędzy zapomnianymi polami a ujeżdżalnią. Wspaniale to słyszeć, powiedziałam, a Jacob obiecał, że dostarczy transport do ujeżdżalni, jak tylko zostanie przesłany z ja, ja, Jarlaheim. Jak to się czytało? Ja, Jar... Nie, Jarlaheim będziemy mówić. Ja czytam tak, jak piszę. <laughs> Kilka dni temu powiedziano mi, że ładunek został dostarczony, ale nadal nie mam żadnego znaku od Jacoba. Próbowałam dzwonić do niego, ale nie otrzymuję żadnej odpowiedzi. Myślisz, że możesz pojechać do Jacoba i zobaczyć, co się stało? Dziękuję ci bardzo, Paulina. To wspaniała wiad- to wspaniale wiedzieć, że mam przyjaciółkę, na której zawsze mogę polegać. Pojedź i porozmawiaj z Jacobem w urodzajnych hrabstwach. Okej, czyli gdzie? Czyli, uuu, daleko. No ale okej, lecimy. Jedziemy chyba szybkim transportem, co? Jak myślicie? Bo kurczę, jechać tam taką drogę. Bo to jest, bo są urodzajne hrabstwa, czyli najlepiej po prostu właśnie do Jarlaheim. Piszcie, piszcie mi, jak to się czyta. Ja czytam komentarze i potem chociaż wiem, jak to się czyta. Ale słuchajcie, tak, lecimy sobie tu do Jarlaheim, Jarlaheim. A wiecie, ja nie ufam y, translatorowi Google za bardzo, więc y, tak to wygląda. I słuchajcie, jesteśmy tu. Mamy jechać gdzieś tu. Na urodzajne hrabstwa. Aha, no to to będzie właśnie tu, gdzie jest też główne zadanie, słuchajcie, jeżeli chodzi o Starshine. Dobrze tu pojechałam? Tak, tu widzicie, jest to zadanko. A, źle po... Nie, dobra, mogę tu jeszcze pojechać. Bo wiecie, o co chodzi? E, tutaj jest Starshine, to inaczej jest koń Um, nie Alex, nie Lindy. Kurczę, no jak ona miała? Słuchajcie, źle pojechałam, więc lecimy tutaj, ale tak jak tu mówię, to tu jest w ogóle zadanie właśnie ze Starshine, bo to jest inaczej, inaczej, bo to jest koń, który należy do Lisy, jeśli dobrze pamiętam. A, a Jacob to jest ten, ten taki starszy tutaj, ten, jak on ma? No, ten dziadek tych, tych, tych. Nowa droga do ujeżdżalni. Ehe, ehe, witaj Paulina, a psik. Co mogło pójść źle, kiedy pomaga sam, bur... sam burmistrz? Ehe, ehe, a psik, ech. Niech zgadnę, jesteś tutaj po, po podwózkę baronowej. Grypa tak mnie załatwiła, że nie mogę nic zrobić od kilku dni. Ledwo dzisiaj podniosłem się z łóżka i nie czuję, żeby miała wkrótce nastąpić jakaś poprawa. Ale czekaj, poprosiłem Jacoba o pomoc i obiecał, że się tym zajmie. Czy Jack jest najlepszy do tej roboty? Hmm. Cóż, czasami jest trochę nieodpowiedzialny, ale dał mi swoje słowo, a nie sprawi żadnych kłopotów. Poza tym Jack nie będzie kierowcą, zatrudnił doświadczonego kierowcę, aby zajął się tą sprawą. Jedyne, co Jack musi zrobić, to zaznaczyć drogę między zapomnianymi polami a ujeżdżalnią. Czeka przy porcie, więc pojedź w dół do niego i porozmawiaj z nim. Uroczego dnia, Paulina, i powodzenia. Okej, czyli mamy sobie wrócić do naszego nielubianego burmistrza. Więc widzimy się na miejscu. I słuchajcie, w sumie miałam widzieć się z wami na miejscu, ale może niektórzy nie wiedzą, jak tam dojechać, bo musimy udać się do portu. Więc dlatego tu właśnie na tym skrzyżowaniu wzięłam i zaczęłam, że tak powiem, od nowa z wami gadać. I tu mamy, u, mamy podwózkę. Jack. Hej, hej dziewczyneczko, właśnie miałam jechać tym starym gratem do ujeżdżalni. Chcesz przejechać się ze mną? Może spróbujemy pobić rekord prędkości na tych szalonych, pełnych zakrętów drogach. To będzie mega zabawa, bardziej zabawna niż zabawa w ciuciu babkę. Jazda przez te wszystkie szalone zakręty będzie wyzwaniem. Kierowca? E, tam, wysłałem go do domu. Coś tak szalonego jak to chcę zrobić sam. Wyluzuj, poradzę sobie. Trochę wiary we mnie, trochę wiary, Paulina. Okej, jadę do zobaczenia w ujeżdżalni. Najlepiej będzie, jeśli pojedziesz za Jackiem i zobaczysz, że, czy dotarł bezpiecznie do C. Okej, no to lecimy, bo ja mu tak... Zobaczymy, gdzie on w ogóle pojedzie. Wygląda na to, że coś spadło z tego transportu. Najlepiej będzie, jak pojedziesz za nim. Okej, no to lecimy pomału. Wydaje się, mi się, wydaje mi się, się, że ja wam to po prostu na spokojnie przyspieszę.
I słuchajcie, jak widzicie, mam pięć na sześć flag. Nie mów mi, że on tu... Pełna prędkość do ujeżdżalni. Gdzieś ty skręcił? Hej, niezła robota ze zbieraniem tych flag. Najwyraźniej miały być postawione wzdłuż jakiejś drogi czy coś. Coś musi być nie tak z drzewami podwózki. Drzwiami podwózki, skoro flagi wypadają w ten sposób. Hm? Czy sprawdziłem drzwi przed wyjazdem? E, nie miałem czasu na sprawdzenie takich nudnych rzeczy. Jeśli chcesz mieć zrobione wszystko perfekcyjnie, powinnaś zatrudnić profesjonalistę. Mój drogi staruszek powinien o tym pomyśleć, zanim wpakował się w cały ten projekt. Hej, tak poza tym wydaje mi się, że coś nie tak z-, jest, jest z tą mapą. Nie widzę tutaj żadnej ujeżdżalni. Aha, teraz czaję, odwróciłem mapę do góry nogami. Dobrze, że jestem taki inteligentny. Ktoś powinien powiedzieć drukarni, żeby następnym razem wydrukowała rzeczy porządnie. Spróbuj mnie dogonić, jestem mistrzem kierownicy, więc te kręte drogi wydają się być dla mnie niczym. Gaz do dechy na tym starym wzgórzu. Najlepiej będzie, jeśli pojedziesz za Jake'iem i zobaczysz, gdzie skończy tym razem. No. Jak sądzicie, gdzie skończy? On tu nie przejedzie przecież. Okej, musimy tu zrobić. I lecimy. I słuchajcie, widzę, że tu już są dwa znaczniki naraz, więc tak, znaleźliśmy ich. Znaczy ich, jego. Czekaj, czy to jest ujeżdżalnia? Nie, ta mapa jest kompletnie bezużyteczna. Jak ktoś może tworzyć takie bezużyteczne mapy? Myślę, że teraz będę podążać za moim wewnętrznym G P S-em. Jak myślisz, gdzie powinienem pojechać, Paulina? Wskazujesz na zapomniane pola? Ta droga? Okej, super, teraz zrobię coś, w czym marzyłem od dłuższego czasu. Zaje fajnie. Zaraz będziesz świadkiem czegoś niesamowitego, Paulina. Przeskoczę przez wyrwę między tym miejscem a zapomnianymi polami. Jak to, czy jestem pewny? Użyć mostu? Nie, jesteś taka nudna. Ale tak, jeśli chcesz, babciu, i tak zamierzam wcisnąć gaz do dechy. Będę szybszy niż pociski armatni. Pocisk armatni. Do zoba-, do zobaczenia, ślimaku. Najlepiej będzie, jeśli pojedziesz za Jake'iem i zobaczysz, gdzie skończy znowu. Znaczy, wiem, że tam pisał tym razem, ale powiedzmy sobie szczerze, gdzie on tym razem pojedzie?
Więc lecimy. Okej, i słuchajcie, zostały nam dwa znaczniki z tego co widzę, więc pewnie gdzieś tutaj będzie stał. Dokładnie. Spójrz, następnym razem ktoś musi dać zdecydowanie bardziej jasne wskazówki co do drogi. Nie ma tutaj żadnej ujeżdżalni. Gdzie to do licha jest? Ta, ta, nie stój tutaj taka zagubiona, zgubi, zagubiona Paulina. Wracamy do domu w takim układzie? Nigdy nie znajdziemy tej ujeżdżalni, hm? Co, widzisz ją stąd? Tak, popatrz, ha, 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 wspaniale, jedziemy. Mam zamiar przeskoczyć z transportem przez wodę prosto w okno ujeżdżalni. Zaciągnąć ręczny i wpasować się idealnie między przeszkodami, co? Nie podoba ci się mój pomysł? Ech, nie będę nawet komentował, jak bardzo nudna w tej chwili jesteś. Do zobaczenia w ujeżdżalni, babciu. Dobra, lecimy za nim znowu. Ale zobaczcie, jaki on jest. I on został burmistrzem tylko dlatego, że nikt inny nie głosował. Znaczy, nikt inny nie, nie startował. Słuchajcie, zostało mi jedna flaga. Nie mogę jej znaleźć. O, tu jest. No, i co ty chcesz zrobić? Co to? Pełno wody i brak trampoliny do wyskoku? Co to w ogóle jest? Jak zamierzasz się nad nią przedostać tak w ogóle? Yo, to musi być to miejsce, o którym mówił tata. Mamrotał coś o jakiejś ścieżce, wzdłuż której powinienem jechać, ale nie brzmiało to jak coś ważnego, więc podkręciłem muzykę na moim M P trzy, żeby nie musieć go słuchać. Ale czekaj, Paulina, weź te flagi i z przyczepy i zaznacz przejazd do ujeżdżalni. Naprawdę zaczynam się po-, porządnie nudzić z całym tym zamieszaniem. Nie powinniśmy wrócić do Jarlaheim, pograć trochę na konsoli? Nie? Hmm. Okej, w takim układzie, ale to ostatnia rzecz, jaką robię z tą przyczepą. Całą resztę robisz sama. Mam mega ważne burmistrzowskie rzeczy do zrobienia. Wstrząs na drodze do rekordu prędkości. Okej. Czyli musimy mu postawić tutaj flagi.
Bo jakby ktoś właśnie nie wiedział, tutaj fajnie da się przejechać za każdym razem, jak na przykład nie chce wam się jechać dookoła. To właśnie tu jest takie miejsca są, gdzie można przejechać na spokojnie i się nie utopić. Więc znajduje się tam kilka flag, które mają mi wskazać drogę przez wodę. Muszę powiedzieć, że ogromna rampa, na której można by przeskoczyć, byłaby o wiele bardziej cool. Hmm. Może powinienem zbudować jakąś, jestem w końcu burmistrzem. Ha, zmiażdżę świat super rekordem prędkości. Do zobaczenia przy ujeżdżalni. Wielki przegrany. No fajnie. W końcu gdzieś dojechaliśmy. Więc ja już tu wam nie przyspieszam, ponieważ wystarczy, że dotrzemy do ujeżdżalni na spokojnie. Bo już tu mamy zielone, czyli dojechał. Więc cieszmy się i radujmy, że nie rozbiliśmy tego transportu. I w sumie dzięki temu mamy transport z ujeżdżalni. W sumie ja wam się nie pytałam, czy jest tu transport, czy nie, ale jak się, cieszy mnie, że, że jest. Bum, transport dostarczony. Miło, bo ta robota zaczynała mi się już nudzić. Teraz wracam do Jarlaheim, Paulina. To, to na mega ważnych rzeczy do zrobienia. Chcesz jechać ze mną i pograć na konsoli? Nie? Szkoda. Ehem, więc skończyliśmy całą przygodę z transportem, prawda? Niech ta trząsąca się baronowa wie, że jej podwózka jest teraz w swoim miejscu. Jaszczurka powinna się uciszyć. Myślę, że możesz do niej pojechać i sprawdzić przy okazji, czy podwózka działa. Prześlij jej pozdrowienia ode mnie, od Jacka Goldspura, najlepszego burmistrza ever. Teraz wracam do Jarlaheim. Siema, Paulina. Okej. Więc słuchajcie, wejdziemy tutaj właśnie tym transportem. Ale mnie to bardzo cieszy. Myślałam, że tamten będziemy odblokowywać, ale to też jest super. I słuchajcie, tu gdzie mamy dwór? Tu. I jesteśmy, słuchajcie, u baronowej. Mam nadzieję, że będzie zadowolona, że to wszystko tutaj jest. E, powiedz baronowej wszystko o podwózce. Dzień dobry, kochanieńka. Pa- kochanieńka, dobrze. Paulina, podwózka jest na miejscu. Cudownie, mam nadzieję, że nie miałaś kłopotów. Wszyscy jeźdźcy ze Srebrnej Polany będą ci wdzięczni. Możesz być pewna. Jako podziękowanie za twoją pomoc mam nadzieję, że przyjmiesz ten mały upominek. Jeszcze raz bardzo dziękuję ci za pomoc. Do zobaczenia później, moja droga Paulino. O, dostaliśmy spodnie.
Uuu, fajne nawet. Okej, kochani, i wydaje mi się, że w tym momencie kończymy filmik. Bardzo dużo zrobiliśmy dzisiaj, więc bardzo mnie to cieszy. I w następnym filmiku wydaje mi się, że lecimy na spotkanie w lesie, czyli spotkamy się z koniem Lisy. Więc ja mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z każdym filmem i należeć do naszej wspaniałej rodzinki bardzo dużej. Trzymajcie się ciepło i pa!